Halo, cześć, witajcie, z tej strony Maro, dziś sobie gramy odcinek A do Z na Urfie. Gramy sobie Azirkiem, jest to ostatnia postać na literkę A. Idziemy sobie tak troszkę pod attack speed, trochę pod AP, wiadomo. I co? I mamy w teamie Zeda, G, Nami i Jinx. Mamy w miarę ok team. Myślę, że jak G i Z się nafidują, to będzie easy win. Ja Azirem za dużo nie gram, więc będzie problem. Enemy Xeratha, Dravena, Zeda, Jarvana i Fizza. Fizza się strasznie boję. Wiadomo, że na Zeda da się Zonię złożyć. No Fizza w sumie też można tą Zonię złożyć i też będzie ok. Więc myślę, że ta Zonia raczej szybko poleci. Xerath będzie denerwujący strasznie, będzie z daleko obijał. To będzie problem. Nie wiem, poszedłem sobie właśnie tutaj z nami, żeby mnie właśnie leczyła. No co, ja na pierwszym levelu nie mogę za dużo robić. Mogę jedynie obijać troszkę, więc lekki, lekki problem będzie. I też nie mam za dużego zasięgu. Dobra, uciekamy na spokojnie, oni mają ten flash, <laughs> ale i tak nie ma co pingować, gdyż zaraz znów będzie miał... O, ten Jarvan będzie pod AP, fajnie. Zaraz znów będzie miał tego flasha, więc nie ma sensu pingować, że flashnął Draven. Mamy Jarvana i Dravena, nie jest niby źle. Będą nas trochę bić, to jest pewne. Więc troszkę będą upierdliwi, że tak powiem. My musimy mieć Q jakieś, bez Q będzie ciężko. Dobra, dostał jakiś tam damage. No co, możemy sobie jedynie tych pachołków postawiać. To jest jedyna nasza opcja jak na razie. Będziemy mieć Q, będziemy mieć E, będzie jakieś więcej trochę opcji. No na razie jest ciężko, prawda? Ale nikt nie mówi, że będzie łatwo. Ten Jarvan będzie przerąbany, bo będzie musiał trafiać tymi, jak to się nazywa? Nie pochodnia, tylko... No wiecie, o co mi chodzi, nie? Już mam trochę, nawet spory attack speed, zobaczcie. Bo wziąłem sobie w runach, zaraz wam runy jeszcze pokażę, jak będę tylko mógł. Okej. No, ta nami nas wyleczy, więc się jakoś tak strasznie nie przejmuję. Runki wam pokażę, jakie mam. Mam Press the Attack, mam legendę ten pod attack speed i tu też mam attack speed do danej ability power. Więc powinno... Myślę, że są spoko takie runki. No zobaczcie, mam sporo już attack speeda. Mam sporo atak, muszę uciekać, bo ten, on ma większy level. O fuck, o. Mam sporo attack speeda, tak jak widzicie.
Nawet. Muszę kogoś wybrać, żeby bić. Super tutaj wyszło. Dobra, nice. Nie wiem, czy go dogonię. Oj, to było bez sensu, co zrobiłem. No niestety Nami wzięła tego pierwszego killa, chciałem go bardzo, ale no niestety nie wyszło. Ale myślę, że jak na początku ich zaoraliśmy, można by tak rzec, więc potem powinno być tylko lepiej. O, spoko. On teraz za bardzo nie może już na nas wchodzić, tak mi się wydaje. Zaraz musimy cofnąć, bo nas mogą pozabijać. Tak mi się... Dobra, nie będę <laughs> powtarzał, że tak mi się wydaje, bo to jest bez sensu. Dobra. Go back. Cofnijmy, kupijmy. Kupmy raczej, nie kupijmy, tylko kupmy sobie itemki. Myślę, że pierwszy item będzie to. Coś nam pisze kolega Z, ale nie wiem, o co mu chodzi za bardzo. Fanboy? Co to jest fanboy? <laughs> Nie wiem, o co mu chodzi. Tutaj powinniśmy go zabić. No nie, ale dobra, tego powinniśmy przynajmniej zabić. Znów wzięła killa tamta, a my go nie dogonimy. Tego. O, ale możemy go zoutplayować w taki sposób. Widać, że nie widział, jak Azir działa. <laughs> Okej, dobra. Cofamy. Mamy 1-0, jest fajnie. Na cały itemek niestety nas jeszcze nie stać. Kupimy sobie tak, kupimy sobie tak, lecimy. Tutaj się trochę za daleko wysunąłem, bo nie widziałem, że Nami sobie poszła na mida. O nie, fuck, ale mój błąd teraz. Mogę tutaj zginąć. Ale dobra, może jeszcze zabiję, niestety nie, tamten uciekł. No Nami poszła sobie. Nie wiem, obraziła się czy coś, nie wiem o co. I cóż, no plate'y niestety przez to wezmą. No tam mój błąd był, ewidentnie mój błąd się przyznaję do niego. Dobra, bierzemy sobie tutaj ten. Nie wiem, jak on mnie tak obija w ogóle. <laughs> Skąd on ma taki damage? Co to nami odpierdziela? Mieliśmy dobry start, jest teraz tylko gorzej. On ma 3-0. Więc jest przerąbane. Nie wiem, skąd ma ten Draven taki damage. Pod wieżą mnie potrafi zabić. Czy ja czegoś nie widziałem? Czy co?
Dobra, spróbujemy sobie jakoś poradzić. Mały damage strasznie mam, muszę więcej pod AP trochę pójść. No niestety dwa dedy poszły na darmo, dlatego tylko, że Nami sobie poszła, trochę mnie to stiltowało, także tak naprawdę. No i znów. Dobra, wepchniemy go pod wieżę i zabijemy. Super, mamy sporo golda z niego. Udało się. A attack speeda mamy w cholerę, nawet nie wiem skąd. <laughs> Można tak rzec. Ale damage wali z tego, jak już se trafi, to trafi ładnie. <laughs> Spory damage. Dobra, cofamy, kupujemy. I co? I wracamy na linię, tak? Oczywiście, jeżeli lubicie serię z A do Z, dajcie lajka, suba, komentarza, bardzo mnie to ucieszy. Fuck, no porąbało ich. Ja tutaj się witam, a oni co? Przerywają mi mojego recalla. Dobra, kupujemy, wracamy i staramy się jak najlepiej to zagrać. Dobra, dostał coś tam damage'a. Dobra, ona nas leczy, więc jest spoko. Damage coś tam zadajemy. Elo. Dobra, nice. Szkoda, że skasowała wszystko, bo tu <laughs> główny damage ja zrobiłem. No ale niestety tak bywa. Plate'ów nie ma, więc ja cofam. Kupujemy sobie Zhonyę. Może tutaj się nie przyda na tej linii, ale na pewno na Fizza i Zeda się przyda. Więc trzeba myśleć naprzód, że tak powiem. Dobra. Dobra, tutaj możemy coś sobie ich pobić. Okej. Elo. Szkoda, że ta kile nam zabiera wszystkie, niestety. Nasza Nami. No, Azir się cechuje właśnie tym, że... Azir się cechuje tym, że nie ma takiego bursta i przez to Nami nam zabiera kile. No widać, już prawie max attack speed mamy z jednym itemkiem, więc więcej nie będziemy na attack speed oczywiście robić. Lethal Tempo tu nie działa na tym, więc nie brałem na Urfie. Coś nas goni, nie wiem co, ale dobra. <laughs> Aha, to Jarvan jest predatorem. Dobra, nice, fajnie. No śmieszny ma ten itemek. Co, kupujemy sobie to, więcej AP. Wracamy na linię.
No, czy jemu się to opłacało, nie wiem. Dobra, Cykens. Coś tam pofarmione, 2, 2, 2, 6, nie tak źle. Spoko, że się nam udało uniknąć. No niestety Jarvan ma łatwą ucieczkę. Bardzo łatwo może uciekać właśnie. Dobra, nice. Nie wiem, czemu mnie zaczęła wieżę bić. Aha, bo Master wyszedł na Q z tego, z jej fokusa. Szkoda, że Nami sobie gdzieś poszła. Ona fajnie nas leczyła, mogliśmy dłużej na linii utrzymać, ale dobra, cofamy. Kupujemy sobie Zonię. Mamy już na całą Zonię. O nie, niestety padniemy. No ale cóż. Nie patrzyłem, byłem w sklepie, nie widziałem. Zonia następna oczywiście, żeby mieć większy damage. Przepraszam, ja się napiję. Może jakiś to festiwal killi nie jest, ale tak jak mówię, ja dużo z Azirkiem nie gram. Chciałem wam mniej więcej pokazać, jak ta postać działa na Urfie. Ktoś, kto gra dużo z Azirem, może sobie na pewno dużo lepiej tu <laughs> zagrać nim, więc nie mówię, że on jest słaby na Urfie, tak było z Aurelionem na przykład, no bo Aurelion uważam, że naprawdę jest słaby dla niegrających. Takim Azirkiem nawet jak się nie gra, coś tam zawsze można ugrać, bo jednak atak speed to prawy przycisk myszy i tyle. Że on będzie bił sporo właśnie. O, źle to zagrałem. Oj, źle to zagrałem znów. No i Fizz nas zabił. Fizz ma 9-3, więc sporo nafidowali go. Ma bardzo spory DPS. A to... Przepraszam, to jest Fizz, więc się nie... Jezus, napiłem się o tą czkawkę. Ale to jest Fizz, więc się nie dziwię. 2-4-8, mamy 8 asyst, więc tak byśmy mieli 10-4, więc jest nawet ok. Ja bym wziął sobie na pewno smoka. Poszedłem tu spuszować tą linię i poszedł na smoka. Sprawdzić inne linie. 9-8Z nie jest tak źle. 4, 5, 5, 5, no. Wyrównany meczyk, fajnie. Sobie ucieknę na spokojnie. No Fizz jest przerąbany, bo on nawet pod wieżą może będzie mógł mnie zabić. Więc idę sobie na mida.
O Jezus. Elo. Jezus! Ile ich tu przyszło, wszyscy przyszli. Tutaj. No niestety się nie udało. Cóż tak bywa, nie? Ja się mogłem spodziewać, że Fizz będzie tak samo schodził. A myślałem, że tu więcej nas będzie, a nasi się, nie wiem, pocofali, poginęli, nie wiem, nie mam pojęcia, jak oni nagle zniknęli z mapy, że tak powiem. No co, myślę, że jak Rabadonika złożymy, już jakiś tam DPS-ik będzie. Szkoda, że jest tak <laughs> enemy nafidowane, bo to jest naprawdę... Zobaczcie, zobaczcie, ile nas bije. My mamy attack speed, my DPS-u nie robimy. My tutaj właśnie trochę inaczej. Aha, sobie właśnie, on se przeskoczy, zabije nas i tyle, nie? No to jest Fizz. <laughs> No nafidowany Fizz to jest masakra, prawda? Kompletnie nic tu nie możemy zrobić tym Azirem. Porażka totalna. <laughs> Dobra akcja to była. O Boże, naprawdę ciężko. No i czemu nam te kile zabierają zasrane? Elo, mordo, mam 1000 golda z ciebie. Bankson. Kurde, yeah. Super. 1000 golda na pewno się przyda na jakieś zakupy. <laughs> I co? Kupujemy Rabadonka i kupujemy sobie potem to, żeby spowalniać podczas bicia. Przydałby się Dragon. Strasznie by się nam Dragon przydał. DPS by naprawdę wzrósł dzięki niemu. I by było zacnie, że tak powiem. Teraz jakby mi ktoś tego Fizza ukradł, tego killa, to bym naprawdę się zdenerwował. Nice. Ładnie to wyszło. Ja bym naprawdę chciał sobie wziąć smoka. Smok by się naprawdę przydał. Mamy sporą nawet tarczę i co chwilę ją prawie mamy. Muszę sobie to pamiętać i używać tego. Nie wiem, co ten Z robi. Aha, dobra, już wiem. Dobrze robi w sumie. Elo tutaj, poczekajmy aż ten... On sobie złożył serio zonie ten Z. Dziwne. Trochę zapominam, nie wiem jak tu się... Nie wiem za bardzo, co tu mogę zrobić. Elo. <laughs> No i tutaj nie mogłem nic zrobić kompletnie. No to jest nafidowany Fizz, jest bez szans. Nie wiem, co Master robił w tej chwili. Aha, 50 ma. Ja nie wiem, jak można Masterem tak fidować. To jest naprawdę dla mnie trochę niepojęte. No bo Master jest naprawdę OP postacią. OP jest postacią na tym trybie. Grałem Masterem <laughs> kilka razy, miałem zawsze staty powyżej 20. Także no to jest bez porównania. Taki Azirek, a taki Master Yi, nie? I ten Master Yi ma gorsze staty niż ja na Azirze. Więc jest porażka totalna. Ja można powiedzieć, że jestem takim supportowym Azirem w tej grze. Niech wypierdziela ten Fizz. O Jezus, nie trafiłem niczym. Elo? Ja sobie tu muszę uciec. Uff. A ten Fizz jeszcze zabił, czajcie? I jeszcze zabił ten Fizz. Więc to jest porażka. Miał tyle życia pod wieżą, jeszcze potrafił zabić, więc no ten Fizz jest broken. Fizz powinien mieć takiego permabana. Aj, szkoda, że jeszcze tego... Czemu ta Zonia w tym bolidzie Zeda jest kompletnie porażką. Nie wiem, czemu zacząłem TW ulepszać. Aha, no w Azji dostaje 50% attack speeda za darmo. Wow. When Azir has 40 Sun Soliders, co to jest Sun? Nie wiem, za bardzo. No, tak mówiłem, nie grałem dużo Azirem. Na zwykłych grach się totalnie inaczej nim gra. Nie wiem, o, ja mogę wieżę stawiać, zapomniałem o tym całkowicie. Na zwykłym trochę inaczej, no bo tam się nie spamuje tak skillami, a tutaj kompletnie inaczej się gra. Nie! O, elo. Haha, outplayed. To była moja wieża. Yeah. On nie wiedział o tym. Wow, udało się zabić tego Dravena. <laughs> A Draven ma 9-8. Więc no jak widzicie, jeżeli ktoś umie grać Azirem, to jeszcze lepsze staty wyciągnie. Jeżeli ja, kaleczący Azira, potrafiłem zabić tego Dravena, który prawym przyciskiem myszy tylko klikał i ma 9-8, ja mam 5-8, no to naprawdę Azirek jest postacią, którą można naprawdę robić place'y tutaj. Można fajnie odgrywać innych. Dobra, nie przesadzajmy. <laughs> O, fajnie tutaj to, fajnie to takie. O, niestety tutaj uciekł nam. Więc my sobie też ucieknijmy, żeby nie zabili nas. Aha, oni tam próbowali tego barona zrobić, wreszcie nie zrobili. Śmiesznie. Śmiesznie, naprawdę śmiesznie. Ja bym sobie tutaj zrobił właśnie Morela. Myślałem, że ktoś mnie atakuje tam. Morela bym sobie zrobił. Przecież idę tam pomóc. Bo ten, no, może ten Jarvan, o, nice. No i teraz możemy sobie zrobić tego baronika. Niektórzy powiedzą może, że to jest tryhard i tak dalej. Nie, no, baronik w takiej sytuacji nie jest tryhardem. Tryhardem byłoby, jeżeli byśmy to wygrywali mocno. A wygrywać tego na pewno nie wygrywamy. W jakiś tam ogromny sposób, mocny, duży. Przydałoby się coś spuszować. Boję się sam chodzić, <laughs> strasznie się boję sam chodzić, bo ten, no z Fizzem nie mamy szans żadnych. Z Zedem jeszcze może coś, choć też nie jestem pewny. Dravena zależy, kto lepiej guziki ponaciska, więc to tak. Elo. Fizie. No jeżeli tak będzie grał, to możemy nawet Fizza zoutplayować. O, fucking dostałem sporo damage'a, niestety. Elo, mordo. Elo. Te zonie jedna za drugą, nie? Elo. <laughs> Tego można jeszcze by tutaj zoutplayować. Nice. Widzicie? Da się, da się. <laughs> Da się naprawdę Azirkiem ugrać coś. Ja bym tutaj sobie z chęcią zrobił tego smoka. Na drugą stronę jeszcze wardzika bym sobie postawił. Soliderów tutaj bym dodał jak najwięcej. Super sprawa. Szkoda, że tu <laughs> Lethal Tempo właśnie nie działa, ale byśmy mieli attack speeda teraz. Jezus. Zobaczcie, jak to szybko kroi. Jest naprawdę fajnie. Już się zaczyna teraz naprawdę przyjemnie grać tym Azirem. Nie tak jak z początku, że czuję teraz, że mam damage po prostu, nie? Czuję, że mam damage tym Azirem i jest naprawdę fajnie. Co? Lecimy tutaj. Teraz nam raczej taki Draven nie jest straszny. Tutaj też nam nie są straszni oni. Elo. Szkoda, że... Jak muszę tego Fizza zabić, nie? Elo. <laughs> Co, tak mało kasy za niego? Lol, on musiał paść tyle razy pod rząd, nie, że to jest szok. 16 level w ogóle mają, mam 20. What the fuck? Co jest nie tak z tą grą?
No widzicie, 8-8 może to nie są dobre staty, może to jest, ale pamiętajcie, tam jest 18 asyst, nie? To mogło być kile. Ale myślę, że przedstawiłem tę postać w pozytywnym sensie, że naprawdę można ugrać nią nawet w takich kaleczących rękach, prawda? No to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, że wam się odcinek podobał. Na razie, hej!